Jak wygląda procedura zakupu domu?
Na procedurę zakupu domu składa się zapoznanie się z ofertą, poznanie produktu, wybór wariantu rozmieszczenia pomieszczeń, wybór stanu wykończenia, akceptacja oferty oraz ustalenie terminu montażu.
Jak uzyskać pozwolenie na budowę?
Aby uzyskać pozwolenie na budowę, działka, na której planujemy realizację inwestycji, powinna być objęta miejscowym planem zagospodarowania terenu bądź powinna posiadać warunki zabudowy. Jeżeli takowa działka nie posiada jednej z tych dwóch rzeczy, należy wystąpić o warunki zabudowy do Urzędu Gminy. Przez całą procedurę naszych klientów może przeprowadzić nasz architekt.
Czy na domy potrzebne jest pozwolenie na budowę?
Na to pytanie można odpowiedzieć dwojako. Tak i nie. Tak, jeśli chcemy skorzystać z finansowania zewnętrznego, nie, jeśli finansujemy budowę domu ze środków własnych.
Jak przebiega proces budowy domu?
Proces budowy domu przebiega sprawnie i składa się z następujących elementów. Decyzja oraz podpisanie umowy na realizację, wpłata zaliczki, rozpoczęcie procedury projektowej, uzyskanie pozwolenia na budowę, wykonania posadowienia, czyli płyty fundamentowej, wyprodukowania oraz dostarczenia wszystkich materiałów na budowę, montaż konstrukcji, montaż pozostałych elementów zgodnie z wybranym stanem wykończenia budynku.
Jakie zadania stoją po stronie inwestora podczas realizacji budowy domu?
Podczas budowy domu do zadań inwestora należy znalezienie architekta, który wykona adaptację projektu pod daną działkę, jeżeli takie są ustalenia, zapewnienie W C oraz prądu na czas trwania montażu, wykonanie płyty fundamentowej, terminowe płatności oraz oczywiście wewnętrzne wykończenie domu.
Jaki jest czas od podpisania umowy do odebrania kluczy?
Dokładamy wszelkich starań, aby każda inwestycja nie trwała dłużej niż sześć miesięcy.
Czy pora roku ma wpływ na długość realizacji zamówienia?
Pora roku oczywiście ma bezpośredni wpływ na długość trwania realizacji zamówienia. Wiadomym jest, że w cieplejsze miesiące montaż będzie przebiegał sprawniej.
Czy można ingerować w projekt?
Niestety nie ma możliwości ingerencji w projekt domu. Każdy dom został z należytą starannością zaprojektowany przez nasz zespół doświadczonych architektów. Domy są funkcjonalne i spełniają oczekiwania nawet najbardziej wymagających klientów. Ponadto każdy z naszych domów posiada więcej niż jeden projekt rozmieszczenia pomieszczeń, tak aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Czy proponowane domy są całoroczne?
Wszystkie proponowane domy przez naszą firmę są całoroczne.
Czy wykonujecie fundamenty?
Aktualnie nie wykonujemy posadowienia, czyli płyt fundamentowych dla naszych klientów. Docelowo będziemy to robić.
Jakie ogrzewanie użyte do ogrzania domu?
Dedykowanym rozwiązaniem do ogrzania naszych domów są pompy ciepła wraz z ogrzewaniem podłogowym. W trosce o planetę wykorzystaliśmy również rekuperację z odzyskiem ciepła.
Czy jest możliwość finansowania?
My jako firma Stalowy Dom nie udzielamy finansowania, ale oczywiście możemy pomóc w uzyskaniu kredytu.
Czy pomagacie w formalnościach?
Standardowym naszym rozwiązaniem jest dostarczenie projektu do adaptacji przez lokalnego architekta. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, nasz dział projektowy może zająć się wszystkimi formalnościami.
Czy budujecie na terenie całej Polski?
Realizujemy inwestycje na terenie całej Polski. W przyszłości zamierzamy budować nasze domy również poza nią.
Jaka jest przewaga domu stalowego nad domem z drewna?
Istnieje wiele przewag domu stalowego nad domem drewnianym. Między innymi jest to stabilność oraz długowieczność konstrukcji. Stal nie pracuje tak jak drewno, dzięki czemu nie zauważymy pęknięć na ścianach po pewnym czasie. Niższy koszt budowy. U nas w standardzie wszystkie ściany są wzmocnione od środka, dzięki czemu w każdym możliwym miejscu istnieje możliwość przymocowania czegokolwiek na ścianie. Niestraszne nam korniki. Nasza elewacja nie wymaga konserwacji co jakiś czas. Jeżeli ściana się zabrudzi, wystarczy wodą pod ciśnieniem zmyć brud i mamy ścianę jak nową.
Jak uzyskać wycenę?
Wycenę domu można uzyskać, kontaktując się bezpośrednio z nami, lub można ją znaleźć na naszej stronie internetowej w zakładce oferta.
Czy dom posiada rekuperację?
Wszystkie nasze domy poza domami modułowymi posiadają rekuperację.
Gdzie mogę zobaczyć Wasze realizacje?
Za niedługo dokładnie w tym miejscu, czyli w siedzibie naszej firmy w Dąbrowie Chełmińskiej, będzie możliwość obejrzenia czterech domów pokazowych.
Czy możecie wykonać garaż, taras i tym podobne?
Niestety na chwilę obecną tego nie wykonujemy. Z biegiem czasu będziemy dodawać kolejne pozycje do naszej oferty.
Jakie są warianty wykończenia domu?
Domy parterowe oraz piętrowe posiadają trzy stany wykończenia: stan zrób sam, stan podstawowy oraz stan deweloperski. Domy modułowe wykonujemy zawsze w stanie deweloperskim. W celu poznania szczegółów zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą. Link do niej znajdziecie w opisie filmu.